15 października 1978 roku w Głoskowie w powiecie garwolińskim Marek Kotański założył pierwszy ośrodek Monaru, pozarządowej organizacji pomagającej osobom uzależnionym, bezdomnym, chorym i samotnym. Psycholog i terapeuta Marek Kotański zapoczątkował w Polsce leczenie uzależnień metodą społeczności terapeutycznej opierającej się na pełnej abstynencji pacjentów i pracy nad sobą. Organizował kampanie społeczne i koncerty promujące życie wolne od uzależnień i świadomość na temat HIV i AIDS. Jedną z najsłynniejszych inicjatyw Kotańskiego i Monaru był utworzony w 1985 roku Łańcuch Czystych Serc, w ramach którego w geście zachęcenia do pomocy innym ponad milion osób utworzyło łańcuch ludzkich rąk, sięgający od Bałtyku po Tatry. Marek Kotański zmarł w 2002 roku na skutek obrażeń doznanych w wyniku wypadku samochodowego, ale zainicjowana przez niego misja przez Monar realizowana jest do dziś.